Aleksander Hutyra, Sporty Walki.org, ze mną Mateusz Głąb.
Witam serdecznie.
Pierwsze pytanie, ostatnio sporo kontuzji, długo nie walczyłeś. Możesz powiedzieć, jakie to były kontuzje, czym były spowodowane?
No kurczę, to był bardzo nieudany sezon. Tak jak mój Real Madryt, jestem fanem Realu Madryt, też im nie wyszło. No, jak wszyscy wiedzą, w maju po walce z Łukaszem Koperą połamałem rękę. Bardzo długo to trwało, rehabilitacja, operacje. Później zacząłem wracać, przygotowywałem się, żeby zawalczyć na Fenie. No i w październiku podczas sparingów ponownie refrakcyjnie złamałem tą rękę, obydwie kości, odnowiła się kontuzja. Ta przerwa się przeciągnęła jeszcze raz. No i później taki nieszczęśliwy wypadek, w którym złamałem łopatkę. Jednak no wracam już do treningów, jestem na etapie przygotowania siłowego i walczę z całych sił, żeby w tym roku jeszcze wyjść do oktagonu.
Czyli już trenujesz i możesz powiedzieć, jak mocno teraz trenujesz i czy nastawiasz się na to, że za niedługo będzie jakaś walka i po prostu jesteś gotowy rozpocząć przygotowania od teraz?
Powiem Ci tak, czekam jeszcze na rezonans, żeby potwierdzić, czy mogę wracać na matę, delikatnie coś tam zaczynam technikę. Przede wszystkim skupiam się na treningu siłowym. Mam codziennie mam siłownię i cardio wymieszane. 101, dwa treningi dziennie. Na razie jest to taki okres przygotowawczy do sezonu. W sierpniu chciałbym zaliczyć jakiś obóz, jechać do Zakopanego, już zrobić mocny tlen. Wrzesień, październik myślę już taki trening specjalistyczny, no i zobaczymy, jak zdrowie pozwoli, to może gdzieś pod koniec roku zawalczymy.
A widzimy, że przybrałeś mocno na masie, to jest jakby wypadkowa tego, że była przerwa taka od mocniejszych treningów, czy to jest nastawienie na zmianę kategorii wagowej?
Znaczy nastawienie było już wcześniej. Fakt jest taki, że brak treningów i moje skłonności do słodyczy troszkę wpłynęły, że ten no raz, że okres tej masy się przeciągnął i troszkę nam to za bardzo uciekło, aczkolwiek no, było założenie ze zmianą kategorii. Teraz musimy się zdecydować dokładnie na jaką kategorię wagową się zdecydujemy.
Jaka waga na ten moment?
92 kilo.
Czyli nastawiasz się na albo kategoria półśrednia, albo nawet kategoria średnia, tak?
Dokładnie tak. No założenie było na półśrednią, bo miałem tak sobie wrócić do tych 88 kilo, ale już nie schodzić do 70, bo jednak te 16-17 kilo to było za dużo i mocno, mocno to obciążało mój organizm.
Czyli to definitywny koniec z 70.
Tak, to zdecydowanie.
A myślisz, że przez to, że tak dużo zbijałeś kilogramów, to mogło wpłynąć na tę kontuzję?
Tak też mi powiedział lekarz, to jest duże, duże prawdopodobieństwo, bo jednak ja do każdej walki te 15 kilo przynajmniej robiłem. I w sumie już powiedzmy, no nie w dzieciństwie, a w młodości, jak jeszcze startowałem w taekwondo, to w wieku gimnazjalnym też zawsze zbijałem no sporo, po 6-7 kilo. Także myślę, że to mogło mieć wpływ, że z czasem się to odłożyło.
Powrót w kategorii półśredniej. Masz jakichś przeciwników na oku, z którymi chciałbyś się zmierzyć? Jak oceniasz w ogóle tę kategorię w Polsce?
Jest to mocna kategoria, jest to naprawdę, bo to jest dosyć, dosyć popularna waga.
Nawet tutaj na Dolnym Śląsku mamy naprawdę mocnych zawodników. Mam nadzieję, że będę z nimi też współpracował, razem się przygotowywał, bo to wiadomo, wymiana z różnymi klubami, z różnymi zawodnikami. Każdy ma swój styl, każdy ma jakieś inne walory. To jest kategoria, gdzie są i wyżsi, i mniejsi, bardziej zbudowani, także ciekawa, ciekawa kategoria.
Czyli planujesz przygotowania poza Wroxgymem jeszcze w innych klubach, tak?
Tak. Wszystko podstawę będę tutaj we wroxgym. Trener Skórkowski cały czas jest moim głównym trenerem, on będzie prowadził, ale dodatkowo planuję też wyjść poza gym, żeby przygotowania były bardziej profesjonalne.
A z kim sparujesz tutaj we wroxgymie najczęściej? Jacy są twoi sparring partnerzy główni?
Tutaj głównie jeśli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu, to jest Mendes, Jan Długosz, jest Piotrek Patelski, Tomek Skórkowski, są to zawodnicy klasy powiedzmy światowej, europejskiej, którzy zdobywają medale na Mistrzostwach Polski, Mistrzostwach Europy. Naprawdę, naprawdę mocni, mocni zawodnicy. Jeśli chodzi o stójkę, też albo przyjeżdżają do nas zawodnicy, tutaj pomaga mi też Paweł Kraul, pomaga mi chłopaki z Gymfightu, Emil Awrycewicz. Oni nie są czynnymi zawodnikami, jednak też z wielkimi sukcesami Mistrzostw Polski, Europy, świata. I zazwyczaj z nimi tutaj do Bartka Batry też jeździłem, przygotowywałem się, także korzystam cały czas z klubów tutaj z okolicy Wrocławia.
Jesteś nadal związany kontraktem z organizacją FEN. Czy planujesz, jeśli planujesz powrót do MMA teraz w najbliższym czasie, to będzie to organizacja FEN?
Fen wiem, że organizuje galę teraz niedługo w październiku. Nie wiem, czy zdążę się wyrobić. Rozmawiałem z prezesem Szuwą, oni są cały czas zainteresowani moją osobą. Ja z przyjemnością do Fenu też wrócę. Jest to bardzo mocna organizacja, prężnie się rozwija. Każdą galę śledzę, czy jestem tak w Lubinie, gdzie walczył mój przyjaciel Dominik Zadora. W środę idę notabene na jego wesele. Także cały czas to śledzę. To jest naprawdę fajna organizacja i z przyjemnością dla nich zawalczę.
A czy to wesele, na które teraz się wybierasz, jakoś nie zburzy twoich planów przygotowawczych, nie wydłuży tego oczekiwania na rozpoczęcie kampu?
Nie, nie, nie. Ja jestem osobą, która potrafi się bawić bez alkoholu, bez używek. Teraz też w sobotę, w niedzielę byłem na weselu u kuzyna. Mimo wszystko treningi były wykonane w sobotę rano, w niedzielę mam offa, jednak pilnowałem się i z jedzeniem, i używek nie używam, także to nie jest jakiś problem.
Właśnie była mowa o używkach, bardziej chodziło mi o tę teraz aktualną twoją wagę i to, ile można jeść na weselu, więc czy przewidujesz, że całą noc tańczysz po prostu i tracisz kilogram?
Dokładnie, dokładnie. W środę rano jeszcze mam treningi, mam rehabilitację. Wesele jest dopiero na wieczór, także wszystko jest zaplanowane.
Jasne, a kategoria półśrednia FEN. Są jacyś zawodnicy, z którymi chciałbyś się zmierzyć? Oczywiście jest też mistrz kategorii półśredniej, czyli Andrzej Grzebyk, ale czy poza nim jeszcze jacyś zawodnicy?
No ja miałem ponad rok przerwy, także na pewno na walkę mistrzowską od razu nie będę aspirować. No wiadomo, jest Jacek Jędraszczyk, z którym walczyłem, który jest bardzo, bardzo solidnym zawodnikiem. Nie do końca zgadzam się z tą porażką, także myślę, że rewanż byłby atrakcyjny dla wszystkich stron i również dla kibiców.
A w tamtej walce pojawiło się sporo kontrowersji. Mógłbyś opowiedzieć o szczegółach tamtego pojedynku?
No przegrałem walkę decyzją. Zabrakło prądu w trzeciej rundzie, za bardzo skupiłem się na walce parterowej. Tutaj chciałem być zawodnikiem brazylijskiego jiu-jitsu, chciałem tam gdzieś urwać nogę. Taki był plan, który został dobrze zdetronizowany. No, w moim odczuciu i w nagraniu gdzieś tam widziałem, że była taka sytuacja, gdzie Jacek klepnął, ja popuściłem, sędzia nie widział, bo to było z drugiej strony. No nie chcę wracać, przegrałem walkę i jestem gotowy, tak jak mówię, zawalczyć z każdym, zawalczyć z każdym, zawsze. Nigdy nie kalkulowałem, przyjmowałem to, co mi dawali. Tam było troszkę błędów z mojej strony popełnionych, bo była walka za 2 tygodnie na Fenie. Ja schodziłem już do wagi 70 kilo, tutaj była też duża różnica wagi w głowie miałem drugą walkę, troszkę powiedzmy może zlekceważyłem przeciwnika, bo chciałem to szybko wygrać, a nie poszło po prostu po mojej myśli.
No, mówisz o tych aspiracjach swoich, jeśli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu, że w ostatniej walce, w tamtej walce chciałeś pokazać, że jesteś zawodnikiem parterowym, a starty w brazylijskim jiu-jitsu to jest jakaś taka element twoich przygotowań do kolejnych walk?
Tak, ja cały czas jak przygotowywałem się do walk, czy w trakcie przygotowań, ja głównie no-gi, ponieważ kimona nie do końca mi leżą, trener Tomek tutaj próbował mnie przekonywać, aczkolwiek no jak trzeba, wiadomo, technikę zrobię, wystartuję w zawodach, aczkolwiek w tym no-gi zdecydowanie lepiej się czuję i zawsze jakieś puchary Polski, Mistrzostwa Polski, czy tutaj nasze lokalne zawody brałem udział, czy tak jak startowałem na Almie, to startowałem i w brazylijskim jiu-jitsu, i w MMA jednocześnie tam, żeby podczas jednego turnieju jak najwięcej tych walk zrobić, zdobyć doświadczenie. Nie ukierunkowuję się tutaj na wynik, bardziej mi zależy na doświadczeniu, na walkach z różnymi przeciwnikami. No i tak jak mówię, na pewno w przygotowaniach chcę sobie teraz wrzucić jakieś kampy, czy to właśnie z brazylijskiego jiu-jitsu, czy wymieszane brazylijskie no-gi z MMA.
Może wyjazd do Brazylii?
Bardzo chętnie, zapraszam sponsorów. <laughs>
W ostatniej walce przegrana spowodowana kontuzją. Czy nie kusicie ten rewanż?
Z Łukaszem? Jak najbardziej, też jestem otwarty na tą propozycję. Wiem, że Łukasz walczył teraz dalej w 70 kg, ale walczył też na 77. Myślę, że taka walka, jak najbardziej jestem otwarty.
Ale jak postawiłby warunki, że tylko i wyłącznie rewanż w kategorii 70 kg, to zaryzykowałbyś zbijanie?
Nie, nie, nie. Na pewno nie obciążałbym już tak organizmu. Nie, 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 nie jestem gotowy na to.
Powiedz, jakie są twoje plany na najbliższą przyszłość?
Moje plany na najbliższą przyszłość? Rozwijam biznes, bo w związku z tym, że miałem przerwę, musiałem się gdzieś tam przekierunkować, żeby się jakoś utrzymywać. Część sponsorów została, za co bardzo dziękuję, bo cały czas mnie wspierają. Ja cały czas gdzieś tam próbowałem, wracałem do tych treningów, później następna kontuzja, wracałem, następna. Jednak mimo wszystko są przy mnie, za co im bardzo, bardzo dziękuję. Jest to ważne wsparcie. Moje plany, no cały czas w głowie jest pas mistrzowski, tak, to jest niespełnione marzenie, o które będę dążył, tak jak mówię, rozwijam swój biznes, żeby móc się też utrzymać i to jest priorytet, a przy tym będę walczyć i im więcej tamto będzie mi dawało możliwości, tym więcej czasu będę mógł sobie poświęcić na przygotowania. Zrezygnowałem z prowadzenia treningów, żeby móc się skupić stricte na sobie, żeby zadbać o tą regenerację również i tylko swoje treningi wykonuję, zajmuję się jakimś tam swoim biznesem ze wspólnikiem, no i będę chciał się skupić na tych walkach.
Rozwijasz też swój kanał na YouTubie, powiedz, jak idzie prowadzenie kanału.
Zacząłem go rozwijać, później to stanęło i póki co w sumie dawno, dawno, w tym roku chyba jeszcze nic nie dodawałem. Jakoś to się zatrzymało. Nie nadaje się na youtubera, Fame MMA to nie te klimaty. <laughs>
Jesteśmy przy Fame MMA, jak oceniasz takie twory?
Powiem tak, ja zawsze mówiłem, że freak fighty są potrzebne gdzieś tam na gali, żeby przyciągnąć kibiców spoza grona, które jest zainteresowane stale. Jednak stricte Fame MMA czy tego typu gale ja nie oglądam, żeby im nie nabijać oglądalności, ani nie śledzę konferencji, niczego. Jestem przeciwny, powiem wam, tak prowadziłem zajęcia z dzieciakami 12-13 lat, chłopaki trenują MMA i dla nich gwiazdami są ludzie, którzy niekoniecznie są wzorem do naśladowania i mnie to boli, mnie to boli. Druga sprawa, że zawodnicy, którzy poświęcają na to całe życie, nie mają powiedzmy takich wypłat, takich pieniążków z tego, co ludzie, którzy gdzieś tam pokrzyczą, powyzywają się i zrobią pseudowalkę, bo Walką do końca bym tego nie nazwał.
Jasne, ale sporo zawodników, czołowych zawodników różnych kategorii wagowych w Polsce pomaga takim zawodnikom w przygotowaniach. Gdyby do ciebie zgłosił się taki zawodnik z Fame MMA, czy też z tej nowej federacji FFF, to pomógłbyś mu w przygotowaniach?
Jak najbardziej. Znaczy teraz, bo współpracuję też, pomagam tam Tomkowi Makowskiemu. Ostatnio w końcówce przygotowań pomagałem Dawidowi. Dawid wygrał walkę, to była walka MMA, to nie był żaden freak. On debiutował w undercarcie. I na końcówce przygotowań też jakieś tam wskazówki. Jeżeli będę miał możliwość, ja też jestem otwarty, chcę rozwijać ten sport. Jeżeli ktoś jest zdecydowany, jeżeli ktoś naprawdę chce się poświęcić, to nie ma problemu.
Jasne, także zgłaszacie się do Mateusza, przychodźcie na treningi. I co, no, życzę powodzenia, zdrowia przede wszystkim, bo to najważniejsze i żebyś jak najszybciej stoczył walkę, wrócił do klatki.
Dziękuję ślicznie. Ja z tego miejsca chciałem jeszcze raz podziękować wszystkim moim sponsorom, moim trenerom, moim przyjaciołom, którzy naprawdę mocno mnie wspierają, niekoniecznie się ukazują w mediach i mojej rodzinie za wytrwałość i wszystkim kibicom za dobre słowa, bo wielu z was do mnie pisze, odzywa się. Wrócę silniejszy.